Szanowni Państwo, rozpoczynamy naszą konferencję prasową. Naszym dzisiejszym gościem jest pan poseł Patryk Jaki, pan doktor Patryk Jaki, poseł do Parlamentu Europejskiego. Razem z panem posłem witam też pana Mirosława Gilarskiego, który kandyduje do Rady Miasta Krakowa w okręgu trzecim oraz siebie, tylko się ładnie zapnę, żeby państwo mnie zobaczyli w całej okazałości, kandyduję do Sejmiku Województwa Małopolskiego z miejsca numer 4. Panie pośle, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, po pierwsze przyjechałem tutaj, aby zorganizować finisz kampanii samorządowej. Dzisiaj o godzinie 17 na Placu Matejki odbędzie się wiec, na który bardzo serdecznie zapraszamy. Wszystkie osoby, dla których ważne jest to, aby Donaldowi Tuskowi w tych wyborach pokazać czerwoną kartkę. Dlatego ważne, żebyśmy byli, żebyśmy pokazali, że nie zgadzamy się na to, co dzieje się w tej chwili w Polsce. Odbieranie podstawowych praw, wolności, niszczenie praworządności, podwyżki dla wszystkich, realizacja Zielonego Ładu to wszystkie najgorsze plagi. I dramatem byłoby to, gdyby jeszcze samorząd województwa małopolskiego został oddany w ręce tej bandy. W związku z tym zapraszamy dzisiaj o godzinie 17 na Plac Matejki. Po drugie, przyjechałem po to, aby poprzeć dwóch bardzo dobrych kandydatów. Jednego do sejmiku, pana Mirosława Borutę Krakowskiego, numer 4 na liście Prawa i Sprawiedliwości. Doktor, naukowiec, doświadczony człowiek, który ma jeszcze bardzo wiele energii, którego serdecznie popieram. I do Rady Miasta Krakowa pana Mirosława Gilarskiego, który startuje z miejsca trzeciego. Nauczyciel, wychowawca, wychowawca, menadżer, doświadczony również samorządowiec, też mający bardzo wiele energii. Takich ludzi potrzebujemy w samorządzie, proszę Państwa. No i cóż, i teraz może panom oddam głos.
Bardzo dziękuję. Ja nie zabieram pierwszy głosu, bo raczej jestem gospodarzem. Jesteśmy, proszę Państwa, w biurze pana europosła na ulicy Karmelickiej w Krakowie. Jesteśmy też w biurze Suwerennej Polski. A myślę, że ponieważ polityka nie do końca musi być zawsze taka bardzo, bardzo poważna, wystarczy, jak Państwo zapamiętają, że Suwerenna Polska i Mirosław. Zarówno do Rady Miasta, jak i do Sejmiku, bo akurat tak nas imię połączyło. I bardzo Cię proszę, Mirku, jesteś tutaj bardziej <laughs> gościem, więc powiedz coś o sobie i o swoich planach.
Szanowni Państwo, ponownie kandyduję do Rady Miasta Krakowa. W 2018 roku nie kandydowałem z powodów zawodowych. Nabrałem myślę pewnego też doświadczenia menedżerskiego. W tym czasie nie zmarnowałem tego czasu, natomiast startuję po to, żeby skończyć z marazmem inwestycyjnym w Krakowie. Podam tylko kilka takich krótkich przykładów, że w Krakowie wszystko trwa dłużej niż trwać powinno, niż w innych miastach.
Budowa ICE Kraków, pierwszy projekt w 1972 roku, prawie po 50 latach powstał. Tunel pod dworcem kolejowym, którym też miałem okazję realizować swego czasu prawie 30 lat i taka droga lokalna jak na moim osiedlu Mochnaniec w 2005 roku, prawie 20 lat temu przygotowaliśmy pierwszy projekt, do dnia dzisiejszego wykonano tylko połowę drogi. Czas skończyć z tym marazmem w Krakowie. Jest czas rozkręcić inwestycje. I dodam tylko jeszcze dwa zdania na koniec. Wszyscy dzisiaj mówią o metrze w Krakowie. 10 lat temu było referendum, które poparłem. Poprawkę do budżetu wówczas składałem, aby zabezpieczyć środki na referendum. Prezydent Majchrowski tą poprawkę odrzucił, mówiąc, że jak radny Gilarski chce referendum, to niech sobie to zapłaci z własnej kieszeni. Później poczuł wiatr zmian, zgodził się na to referendum. W referendum mieszkańcy wypowiedzieli się za budową metra. 10 lat od tego czasu minęło. Praktycznie nic nie zrobiono. Dzisiaj wszyscy w kampanii mówią o metrze. Nie wiem, czy to dobry przykład, ale w innych miastach w Polsce też funkcjonuje już metro i tam czas realizacji metra zapowiadany, czy będzie zrealizowany, to inna sprawa, wynosi 5 lat. No to jak sobie pomyślimy, że 10 lat w Krakowie zmarnowano, gdyby wtedy rozpoczęto działania, dzisiaj pewnie przynajmniej jedna linia metra byłaby już w Krakowie. To tyle. Chciałbym podsumować, że czas dokonać zmiany, przyspieszyć inwestycje i skończyć z marazmem w Krakowie. Jest ku temu doskonała okazja. Prezydent aktualny, ustępujący nie startuje, więc mamy swój plan, mamy swój projekt i chcemy dynamiki w inwestycjach w Krakowie jako suwerenna Polska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania może?
Ja mam, jeśli można, ale do Pana mam pytanie, bo zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego i chciałam zapytać, czy Pan będzie startował, z jakiego komitetu i z jakiego okręgu?
Proszę bardzo. Proszę. To zrobię. To znaczy tak, no, z Komitetu Zjednoczonej Prawicy, to jestem o tym...
To jest już pewne?
W polityce, wie pani, nigdy nic nie jest pewne, natomiast na dzień dzisiejszy mamy umowę koalicyjną i na dzień dzisiejszy tak. To po pierwsze. A po drugie, czy z tego okręgu, ja zgłosiłem chęć startowania z tego okręgu. Natomiast rzeczywiście trwa jakaś dyskusja wewnątrz formacji, czy wszystkie nazwiska, które przynajmniej oni uznają za dobre, powinny startować z tego samego okręgu. W związku z tym jest rzeczywiście jakaś dyskusja na temat tego, czy nie przesunąć mnie do innego okręgu.
Jakiego?
I w grę wchodzi Śląski i inne, znaczy większe okręgi, duże okręgi. Natomiast no, ja dalej chciałbym jednak startować z tego okręgu, z którego mieszkańcy obdarzyli mnie tak dużym zaufaniem w poprzednich wyborach, no ale decyzja ostatecznie nie jest jeszcze podjęta.
Ja jeszcze mam pytanie odnośnie zdrowia pana byłego ministra Ziobry. Czy ma pan jakieś najnowsze informacje na temat tego, w jakim to jest stanie? Bo pewnie pan też wie, że pojawiają się takie informacje, że to nie do końca jest tak, jak pan minister to przedstawia.
Czy jak to teraz na dzisiaj wygląda?
Znaczy no, nie wiem, co mam powiedzieć, powiem pani szczerze. No, wydaje mi się, że w tej sprawie to jest mniej więcej tak, jakbyśmy przeszedł, jest po operacji po ciężkim nowotworze. No, jeżeli ktoś to dalej kwestionuje, mimo tylu dowodów, które zostały pokazane, mimo zaświadczeń, które zostały wysłane przecież do marszałka Sejmu, mimo tego, co każdy widzi, że jest pocięty po prostu, no to co ja mogę więcej powiedzieć pani?
A w jakim jest stanie teraz?
W takim, jak pewnie każdy by był po prawie 10-godzinnej operacji, gdzie nagle musiał przyjechać do Polski z powodów wiadomych. To pewnie powinien być pod opieką lekarską, a musi niestety się bronić przed bezprawnymi atakami ludzi, którym się pomieszało kompletnie w głowach. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to uprzejmie dziękujemy.
A to powiedziałbym cokolwiek jeszcze o sobie.
A, no to proszę, bo ja nie wiedziałem, przepraszam, jeszcze
Mirek, chciałeś być gościnny.
Będzie <laughs> mi miło.
przepraszam, tak? No bo tak patrzyłem i jest...
No ja jestem gościnny, ale jak widać bywa różnie. Jak byłem kucharzem, to mi czasem brakło dla siebie, bo trzeba najpierw dać innym i z tym przesłaniem idę do sejmiku. Bo tak naprawdę sejmik może sporo. Sejmik to jest i władza nad województwem całym, bo przecież nie tylko mówimy o Krakowie, a też mam doświadczenia życiowe związane z całym naszym województwem i całe znam i całe ukochałem. Ale sejmik to także możliwość pomocy dla Krakowa i bardzo wiele tych rzeczy, które się dzieją na szczeblu ogólnopolskim, tam gdzie jest Sejm, może przechodzić również na szczebel sejmiku. Ja pamiętam sprzed lat wszystkie komisje zajmujące się obszarami, które są dla nas ważne. Proszę nas zawsze łączyć z naszym programem wyborczym. Jeżeli mówimy na przykład nie dla strefy czystego transportu, jeżeli mówimy nie dla Zielonego Ładu, jeżeli popieramy rolników, którzy są najważniejszą w tej chwili grupą społeczną w Polsce, która niesie ciężar tego sprzeciwu wobec przemian, które uważamy za mało poważne, bo przecież my też chcemy czystego powietrza i też chcemy czystej wody i wspaniałej przyszłości, ale nie w taki, no powiedzmy sobie, niezwykle abstrakcyjny sposób, który raczej krzywdzi ludzi niż im pomaga. Mogą być papierowe torby i drewniane łyżki, ale mówiąc szczerze, jakby nie na tym ma polegać przewodnia rola Europy, która wciąż wydaje mi się bardzo ważna. I teraz z poziomu sejmiku, kiedy na to patrzę, tam, gdzie będziemy mogli komuś pomóc, albo tam, gdzie będziemy mogli coś zablokować, to to zrobimy. Będziemy pomagać tam, gdzie dzieją się rzeczy mądre i ważne i na pewno jako radni sejmiku będziemy blokować rzeczy, które, no, mówiąc szczerze, poza tym ideologicznym zacietrzewieniem raczej niewiele mają wspólnego z realnym życiem. Nie możemy iść w kierunku ubóstwa Europy w stosunku do reszty świata i w tym ubóstwa Polski, i w tym ubóstwa Krakowa. Wprost przeciwnie, będziemy robić wszystko w sejmiku. No po pierwsze musimy mieć ten 1, 2, 3 mandaty więcej, na co bardzo liczymy i stąd Prosimy o Państwa poparcie, a przede wszystkim ochronić nas przed głupotą, natomiast szerzyć mądrość. I w szczegółach jakby nie będę wchodził, bo wiemy, że to nie może być wykład akademicki, ale ponieważ byłem w sejmiku, byłem w tych komisjach, wiem, jak wiele tam można zrobić właśnie dzięki funduszom europejskim, bo zwróćcie Państwo uwagę, że my godzimy to, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, z tym, że chcemy, żeby było mądrzej. I zresztą bardzo liczymy też na to, że 9 czerwca też odniesiemy jakiś rodzaj sukcesu i przesuniemy, przepchniemy tą Europę w dobrym kierunku, a to się potem odbije i na polityce krajowej, i na polityce wojewódzkiej. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Można jeszcze?
Tak, proszę.
Ja się trochę zgapiłem, bo akurat pan wywołał Zielony Ład. Natomiast ja chciałem pana posła Jakiego zapytać o taką rzecz, bo tak, no mam to szczęście, że mniej więcej od 10 lat bywam w Parlamencie Europejskim. No i może jeżeli mówimy o Zielonym Ładzie, to może tak dobrze by było, żeby Komisja Europejska i Parlament zaczęły od siebie. I na jakim etapie jest koncepcja, która ciągle wraca, no, zlikwidowania dubeltowych struktur, to znaczy Parlament Europejski ma swój pałac i w Strasburgu, i drugi pałac ma w Brukseli. Komisja Europejska też ma swój pałac w Brukseli i w Strasburgu też ma biura. Ktoś kiedyś liczył ślad węglowy, ile ten cały objazdowy cyrk, który przejeżdża na sesję, wyemitował dwutlenku węgla. No wiadomo, że Francuzi nie oddadzą swoich jakby dóbr, bo to jest w traktatach tych inicjujących zapisane, ale czy jakieś rozmowy w obrębie, bo teraz się mówi, że będziemy renegocjować traktaty akcesyjne, że będzie zlikwidowana zasada jednomyślności i tak dalej, czy na ten temat się gdzieś w kręgach eurodeputowanych rozmawia?
Pytanie zadał pan redaktor Jacek Balcewicz, krakowianin wspaniały.
Rozumiem. Bardzo dobre pytanie. Odpowiadam. No my zwracamy na to uwagę, ale oni nie poczuwają się do takiej odpowiedzialności. Aczkolwiek pana punkt widzenia jest słuszny, to znaczy, że jeżeli innym narzucają takie normy, no to dobrze, żeby zaczęli od siebie i dali przykład. Niestety tak nie jest. Czy będzie w przyszłości? To wiele zależy od państwa decyzji, to znaczy od decyzji obywateli Europy, którzy pójdą do głosowania 6 czerwca.
Ale teraz rodzi się jeszcze takie pytanie, kto tak naprawdę tam rządzi, bo mamy Komisję Europejską i gdzieś trochę taki urząd Kafki się przypomina, że są jakieś pokoje, jacyś urzędnicy, jakieś papiery i nagle się pojawiają No, pewne decyzje rolnicy protestują o swoje, natomiast my tu na szczeblu lokalnym no, mamy taki problem, że z dużym trudem pozbyliśmy się nie do końca palenisk węglowych, zamieniając je w prostym postępie ewolucyjnym na kotły gazowe. Teraz słyszymy, że kotły gazowe są B i no, w zasadzie nie bardzo wiadomo, czym mamy ogrzewać, no bo jeżeli mówimy o napędach elektrycznych, to te napędy elektryczne nie są bezemisyjne, one są tak emisyjne jak energetyka na danym terenie, więc w Krakowie ta energetyka jest tak emisyjna jak elektrownia w Skawinie, jak elektrociepłownia w Łęgu, jak spalarnia śmieci.
Znaczy ma pan wiele, zwraca pan uwagę na wiele logicznych konstatacji. Problem tylko polega na tym, że ideologia nie ma nic wspólnego z logiką i w związku z tym no nie da się połączyć tych rzeczy. I tak długo jak będzie rządziła tam ideologia, tak długo nie będzie zrozumienia i rozróżnienia na temat tego, co jest stabilnym źródłem energii, co nie jest i tak dalej. No w związku z tym słuszne wnioski, natomiast no już teraz już do wyciągania wniosków przez wyborców. Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.